<laughs> No dobra. <laughs> Znowu to samo.
Siema mordeczko, co się stało?
Sam zobacz.
Mm, no w sumie ma rację.
No ale ma dużo pary.
No wiesz, będę z tobą szczery, no w tych czasach liczy się rozum.
W sumie może masz rację.
Nie przejmuj się, nie przejmuj się.
Zanim zaczniemy, zostawcie subskrypcję, abyśmy mogli rozwijać nasz kanał oraz kliknijcie w dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego nowego filmu.
Zdążyliśmy się już przyzwyczaić, że w Polsce, kiedy zdecydujesz się na zakup Audi Q pięć, ci od Volkswagena powiedzą, że kupiłeś sobie całkiem drogiego Tiguana. W przypadku Porsche Macana sytuacja jest taka sama, ponieważ ci od Audi powiedzą, że kupiłeś sobie bardzo drogą Q pięć.
To jest bardzo błędne myślenie, bo pomimo tego, że Macan jest osadzony na tej samej płycie podłogowej co Q pięć, to od Q pięć jest przede wszystkim dłuższy, szerszy i niższy. I kiedy patrzę na bryłę tego samochodu, to widzę tam Baby Cayenne.
Zatem idąc tym tokiem myślenia, powinno być tu wiele elementów wspólnych. No i zobaczcie na przykład na te lampy, które wyglądają, jakby były żywcem wyjęte z Cayenne'ki. No i dodatkowo ta maska, która po podniesieniu wygląda tak, co robi niezłe wow. Wzór felg turbo, które możemy spotkać w dziewięćset jedenaście. A te konkretne mają aż dwadzieścia jeden cali i oczywiście znaczek na środku, żebyśmy nie zapomnieli, czym jedziemy. No i oczywiście tył całego samochodu z tym kozackim lightbarem z tyłu, który w nocy wygląda po prostu fenomenalnie. Oczywiście cztery końcówki układu wydechowego, które są prawdziwe. Szacunek dla Porsche.
Wnętrze Macana nie odstaje niczym od swoich starszych i dużo droższych braci, ponieważ mamy tutaj dosłownie zlepek wszystkich modeli w jednym samochodzie. Kierownica, która świetnie wygląda i jeszcze lepiej leży w dłoniach. Zegary, które są tak naprawdę charakterystyczne dla każdego Porsche. Trzy tuby oraz konsola środkowa i nowy system inforozrywki, który jest żywcem ściągnięty z Cayenne'a. No i to, to, czyli tunel środkowy, który pochodzi ze starej Panamery. Tutaj Porsche mogło się postarać i zastosować nowy Ale to dopiero w nowym modelu po faceliftingu. Kabina Macana może do najprzestronniejszych nie należy, natomiast jeżeli masz metr osiemdziesiąt wzrostu, tak jak ja, czujesz się tu wręcz idealnie. Natomiast jeżeli będziesz miał dwa metry wzrostu, też się tu zmieścisz, no bo w końcu to niemiecki samochód.
Zatem przejdźmy do najważniejszego, czyli silnika. No bo jest to w końcu Porsche, więc po otwarciu maski powinniśmy tutaj znaleźć bramy do piekieł. No i znajdziemy bramy, tylko że w tym przypadku do domu starców. dwa litry dwieście sześćdziesiąt pięć koni oraz czterysta niutonometrów momentu obrotowego, co nie robi zbyt wielkiego szału. Więc w dzisiejszym filmie zastanowimy się nad dwoma najważniejszymi kwestiami, czy prawie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy za tak naprawdę podstawową wersję Macana z podstawowym silnikiem to cena adekwatna do wyposażenia oraz osiągów i czy Macan to nadal Porsche.
Know that they ride or die. I keep boys by my side. Know that they ride or die. I keep boys by my side.
Day we hustle, but the night we
Know that they ride or die.
Kiedy w dwa tysiące szesnastym roku poszedłeś do salonu Porsche po Macana, to decydując się na podstawową wersję, dostałeś samochód z silnikiem wysokoprężnym, czyli trzylitrowego diesla o mocy dwustu pięćdziesięciu ośmiu koni mechanicznych i przyszło Ci za niego zapłacić około dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Jeżeli zrobisz to samo, tylko że teraz będziesz musiał zapłacić dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych za podstawową wersję, ale dostaniesz silnik czterocylindrowy, dwulitrową benzynę. Jeżeli decydujesz się na zakup Macana, zastanawiasz się, czy to nie jest troszeczkę droższe Audi Q pięć i co dostajesz więcej kupując Porsche? Otóż odpowiedź jest prosta. Nic.
Just do it, get to know me and I 내 flow 가 짧은 눈이 분위기는 chill. Fendi snakes on my belt, yeah, I'm feeling first class.
A to za sprawą tego, że decydując się na zakup Audi Q pięć w podstawowej wersji, przyjdzie nam zapłacić dwieście cztery tysiące złotych i mamy całkiem nieźle wyposażony samochód. Zbliżając się do kwoty podstawowego Macana, Audi Q pięć jest totalnym wypasem. Dwulitrowa jednostka T F S I generuje moc dwieście sześćdziesiąt pięć koni mechanicznych oraz czterysta niutonometrów momentu obrotowego. Czyli jest to samo, co mamy w Audi Q pięć, ale oprogramowanie silnika jest zupełnie inne. Kiedy przełączysz na tryb sport i dodasz chociaż trzy czwarte gazu, masz wrażenie, że samochód cały czas na siłę utrzymuje wysokie obroty. Może jest to za sprawą tego, że dwulitrówka po prostu ma moc bardzo wysoko, a może po prostu to jest Porsche i tak powinno być. To jest coś niespotykanego w silniku Audi, czyli tu czuć, że inżynierowie Porsche zmienili coś. I tak samo jest ze skrzynią biegów. Za każdym razem, kiedy testujemy Audi, S-Tronic wypada Okej, jest szybki, ale ma jakiegoś laga. Cały czas dzieje się z tą skrzynią coś złego. Natomiast w przypadku P D K wszystkie bolączki tej przekładni zostały wyeliminowane. Ta skrzynia działa jak złoto. To, z jaką prędkością zmienia biegi, to jest coś niewyobrażalnego. A w momencie, kiedy przyłączysz na tryb manualny, cieszysz się jazdą niesamowicie. Bierzesz garściami po prostu to, co najlepsze, to, co ma do zaoferowania Porsche Macan. W trybie sport czujesz, kiedy skrzynia biegów zmienia bieg, ponieważ za każdym razem towarzyszy temu kopnięcie w plecy. Natomiast kiedy chcesz jechać spokojnie, wyłączasz tryb sport i okazuje się, że ta skrzynia biegów działa bezszelestnie. Po prostu działa tak, jak tego natura chciała. No dobra, ale poruszmy teraz najistotniejszą kwestię. Czy Macan z dwulitrowym silnikiem o mocy dwustu sześćdziesięciu pięciu koni i czterech cylindrach to wciąż Porsche i to czy daje radę? Tak więc tryb manualny, wyłączamy kontrolę trakcji, tryb sport, lewa noga na hamulcu, prawa gaz
Sixty. One hundred.
i sto. Tak więc w trybie manualnym skrzynia biegów nie zmieni za Ciebie biegu. Musisz o tym pamiętać, żeby w odpowiednim momencie kliknąć łopatkę. Czyli mamy do czynienia z prawdziwym Porsche.
Silnik sam w sobie jest bardzo lekki, co powoduje, że kiedy jedziesz tym zakrętem i puszujesz go w zakrętach, do czego sam zachęca, on nie wyjeżdża przodem, co jest bardzo ważne w wyczynowej jeździe takimi samochodami. I mimo to, że jest to S U V i siedzimy tutaj dosyć wysoko, to samochód bardzo chętnie łyka zakręty, jakby się w nie wgryza. No ja jestem pod ogromnym wrażeniem.
Kiedy rozpędzasz się od zera do stu, ten silnik jest w stu procentach wystarczający do normalnej jazdy. Problem pojawia się dopiero przy prędkościach autostradowych, kiedy jedziesz z prędkościami sto czterdzieści, chcesz szybko przyspieszyć do dwustu. Tutaj czuć lekką zadyszkę, ale nie oszukujmy się, to jest w końcu dwa litry. Coś za coś. Jeżeli chciałbyś przesiąść się do Eski, dopłata do tego samochodu wymagałaby od Ciebie sto tysięcy złotych ekstra. A nie ukrywajmy, to jest spora kwota.
Wydając prawie dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy na suwa, przede wszystkim chcesz, żeby był uniwersalny i dobrze się prowadził, żebyś podczas podróży niezbyt musiał się męczyć. Jeśli chodzi o uniwersalność, to Macan jak najbardziej spełnia to wymaganie, ponieważ jest to S U V, siedzisz tutaj kilkanaście centymetrów nad ziemią, czyli możesz patrzeć na wszystkich z góry, wnętrze jest dosyć przestronne i masz całkiem pojemny bagażnik. Ale jeśli chodzi o nieangażowanie podczas jazdy, to Macan jest samochodem kompletnie nie dla Ciebie. Tutaj układ kierowniczy oraz zawieszenie są zestrojone dosyć sportowo, więc samochód dostarcza ogromnej frajdy z jazdy. Kierownica chodzi dosyć ciężko,
Zawieszenie jest nawet twarde, bo nie mamy tutaj pneumatyki i nawet mi to siedzi, bo pneumatyka ma tendencję do tego, że jest taka pontoniasta i ten samochód się buja, a tutaj przez to, że nie ma właśnie tego zawieszenia, samochód jest sztywny i dosyć twardy i mi to siedzi jak najbardziej.
Powtórzę się, wiem, ale usportowione suwy, które są wyposażone w ogromne koła, zazwyczaj nie grzeszą komfortem. W przypadku Macana jest zupełnie inaczej, ponieważ samochód, pomimo tego, że ma podstawowe zawieszenie niepneumatyczne, radzi sobie z nierównościami, z wybojami zaskakująco dobrze. Samochód waży ponad tysiąc siedemset kilogramów, jest suwem, więc stawia w miarę duże opory powietrza. Ma dwudziestojednocalowe koła, które mają szerokość z tyłu dwieście sześćdziesiąt pięć, z przodu dwieście pięćdziesiąt pięć. No i nie oszukujmy się, ma dwulitrową turbobenzynę, więc wypić to on potrafi. Oczywiście średnie spalanie w przypadku normalnej jazdy będzie wynosiło około trzynastu litrów na sto kilometrów. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. Jeżeli zastanawiasz się nad kupnem Porsche, na zużycie paliwa patrzysz z przymrużeniem oka, bo przecież stać cię, prawda? Auto prowadzi się bardzo lekko, zaskakująco łatwo. Tak samo jak Audi. Jest jedna zasadnicza różnica. W momencie, kiedy wsiadasz do Audi, czujesz komfort jazdy, prowadzisz jednym paluszkiem, wszystko się dzieje samo. Ale brakuje jednej rzeczy. Odczuć z jazdy, które ma Macan. To, w jaki sposób czujesz, odczuwasz drogę, nie da się w ogóle porównać z tym, co doświadczasz w Q pięć. I to jest największa i najbardziej wartościowa różnica pomiędzy tymi samochodami.
Napęd na cztery koła jest stały, a jeśli spojrzymy na torque vectoring, to okazuje się, że samochód praktycznie cały czas więcej momentu obrotowego wysyła na tylną oś.
Prowadzenie Porsche Macana to czysta przyjemność. Przyjemność, której nikomu, dosłownie nikomu nie mógłbym odmówić, ponieważ wsiadając do tego samochodu, każdy, dosłownie każdy będzie czerpał przyjemność z jeżdżenia tym samochodem. Cudowny, mały samochód i cholernie drogi. Wspaniała jakość wykonania, kabina jest dosłownie rewelacyjnie wykończona. Do tego wszystkiego świetne multimedia, wysokiej rozdzielczości kamera, audio, nawet w podstawowej wersji, te najtańsze, daje radę. I to jest wyznacznik, kiedy wsiadasz do Porsche i decydujesz się na zakup Porsche, że tu nie ma nic zrobione na opak. Po prostu nawet w podstawowej wersji jest dobrze. Zaskakująco dobrze. Kiedy idziesz na jazdę testową do Porsche i wsiadasz do takiego skonfigurowanego samochodu typowo pod prezentację, zazwyczaj masz skórzaną półkę, górną, dolną, masz wszystkie możliwe dodatki z zakresu bezpieczeństwa, masz rzeczy, których często nie potrzebujesz. I w momencie, kiedy zaczynasz konfigurować i przyjdzie ci do personalizowania oferty, wychodzi na to, że takie auto kosztuje pół miliona złotych, a to już jest lekka przesada.
Dlatego alternatywą jest, żeby kupić Macana w podstawowym silniku, nie dopchać do niego mnóstwa dodatków i cieszyć się po prostu z dobrego samochodu. A teraz czas na podsumowanie. Cars Infected sześćdziesiąt dziewięć. Siedem kategorii, w których samochody będą rywalizowały o miano najlepszego. Tak więc za design Macan otrzymuje sześć punktów. Za cztery cylindry w kategorii osiągi otrzymuje trzy punkty. Wyposażenie standardowe i bajery trzy punkty. siedem punktów w kategorii prowadzenie. Za nadwozie typu S U V i w miarę przestronną kabinę. Funkcjonalność na sześć punktów. Przy cenie minimalnej dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy złotych cztery punkty. No i to, co tygryski lubią najbardziej, czyli fura, skóra i komura.
Flex Factor.
pięć punktów. W ogólnym rozrachunku Macan zdobywa trzydzieści cztery punkty, co daje mu dziewiątą pozycję w naszym rankingu. Ex aequo z dwoma innymi samochodami. Jeśli chcecie wiedzieć z jakimi, odwiedźcie nasze socjale, gdzie znajdziecie pełny ranking.
Never gonna fake it up. Gonna take it to the top. I'm gonna, gonna make it. Never gonna fake it. Gonna make it. Never gonna fake.